Znaczy tak, podsumowując dzisiejszy mecz, tak naprawdę można skwitować to głównie tym, że walczyliśmy może nie z klasowym przeciwnikiem, no tylko z boiskiem. Tylko z boiskiem, które nie pozwalało tutaj tak naprawdę na wiele. No ale najważniejsze, że udało nam się stąd wywieźć trzy punkty. Myślę po kilku fajnych akcjach, no ale tylko bokami, tak? Tylko bokami mogliśmy grać tak naprawdę. Każdy, każda gra środkiem to, był, to było ryzyko straty. My na to liczył Garbarz tak naprawdę tylko i wyłącznie ustawiony na kontrę, bardzo głęboko cofnięty. Wiadomo, dobrze się mecz ułożył, szybko strzeliliśmy bramkę, ale też, też, też chyba zawodnicy troszkę już myśleli, że, że, że zaraz padną kolejne, a kolejne nie wpadły i, i tak jak mówię, troszkę stanęliśmy w drugiej połowie, próbowałem to ruszyć, próbowaliśmy się troszkę pobudzić w szatni. Też te zmiany, które, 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 które od razu poszły praktycznie zaraz po przerwie, też gdzieś troszeczkę może, może zespół e, ruszyły. W konsekwencji druga bramka i, i tak naprawdę już kontrolowanie tego meczu do końca. Tak jak mówię, no wielkich tutaj finezji i pięknej gry nie było, no ale no przyjechaliśmy tu po trzy punkty tak naprawdę, no pięknie to możemy grać u siebie na dobrym, dobrym, dużym, równym boisku, a nie tutaj, gdzie, gdzie, gdzie no po prostu tej walce to boisko dawno nie widziało. No i to chyba tyle, no. Tylko i wyłącznie jestem zadowolony z trzech punktów z gry zespołu. Nie wymagałem od nich tutaj wielkiej gry, mieliśmy tu zrobić trzy punkty. Jestem realistą, tak. Na takim boisku nie da się grać w ekstra piłkę jak Barcelona. To tyle można powiedzieć. Dziękuję.